Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie w kolejnej części wywiadu z serii Młodych Razem w telewizji wPunkt. Ja się nazywam Kacper Dobrzyński, a moim Państwa gościem jest dzisiaj pan Karol Trammer. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Karol jest ekspertem w dziedzinie transportu kolejowego, przede wszystkim kolejowego, redaktorem naczelnym dwumiesięcznika Z biegiem szyn oraz autorem książki Ostre cięcie – Jak niszczono polską kolej. W poprzednich częściach omówiliśmy, czym jest wykluczenie transportowe i jaki ten transport powinien być. Teraz chciałbym, żebyśmy skupili się na tym, jakie konkretne działania powinny iść za tym, żeby to wykluczenie transportowe niwelować, a jakie już podjęto. Zacząłem od tego, że rząd Prawa i Sprawiedliwości troszeczkę wziął sobie do serca, a przynajmniej w kwestii deklaracji i słów, temat wykluczenia transportowego. I przyszły mi do głowy takie cztery programy, które rzeczywiście w tym celu były zapowiedziane, czy już są w fazie realizacji. I to jest Fundusz Autobusowy, którym też chwalono się przy okazji kampanii parlamentarnej, program Kolej Plus, program rozwoju infrastruktury punktowej kolejowej, czyli program przystankowy, no i ten taki największy program, czyli Centralny Port Komunikacyjny wraz z komponentem kolejowym. Jakby pan mógł tak pokrótce scharakteryzować te programy, co jest ich wadą, co jest ich zaletą?
To tak. No jeśli chodzi o transport publiczny, no to najbardziej zaawansowany, bo już działa 2 lata, to jest Fundusz Rozwoju Przewozów Autobusowych. I ja bym powiedział, że tutaj najbardziej pozytywne okazały się skutki uboczne tego programu. Różne skutki uboczne. To znaczy generalnie jest to fundusz rządowy, z którego samorządy chętne, to nie jest obowiązkowy fundusz, mogą otrzymać dofinansowanie rządu do uruchamiania linii autobusowych. I niektóre samorządy z tego korzystają, niektóre samorządy z tego nie korzystają i to jest pierwsza wada tego funduszu. To znaczy należałoby stworzyć systemowe rozwiązanie, tak żeby samorządy A tak się składa, że obowiązki w zakresie transportu publicznego są w zadaniach wszystkich szczebli samorządu, gmin, powiatów i województw, ale nie wszystkie wywiązują się z tych zadań. I nie ma za to żadnej kary.
Bo nie jest to obligatoryjne. To jest prawo do organizacji tych przewozów.
Nie jest to obligatoryjne. I system powinien wprowadzić to, że po prostu transport publiczny jest takim samym zadaniem jak szkolnictwo, czy jak drogi lokalne. Że nie ma tak, że samorząd może nie realizować takiego zadania. No a
Bo najczęściej tak jest, bo mu się po prostu nie chce, nie ma na to środków, są rzeczy ważniejsze i tak dalej, i tak dalej.
niestety z transportem publicznym, autobusowym czy kolejowym po części, no bo samorządy wojewódzkie generalnie odpowiadają za kolej. No i nie ma sytuacji takiej, że w jakimś województwie kolej w ogóle nie funkcjonuje, no ale może na całych połaciach województwa nie funkcjonować i to też nie jest, że tak powiem, naruszenie zakresu obowiązków samorządu.
Prawa.
Ale skupmy się na tych przewozach autobusowych. Generalnie kolejny skutek uboczny, który dosyć pozytywnie wpłynął na samorządy, to było podwyższenie stawki tego dofinansowania ze złotówki do 3 złotych i był to skutek uboczny pandemii. To znaczy, żeby uchronić przewoźników przed problemami wynikającymi z epidemii koronawirusa i wszelkich tam możliwych konsekwencji tego, że mniej ludzi dojeżdżało do pracy, szkoły nie działały, zwiększono tą stawkę. I to spowodowało wzrost zainteresowania samorządów tym funduszem. I co więcej, możemy znaleźć na mapie Polski przykłady samorządów, które naprawdę z tego funduszu korzystają i nawet tworzą systemowe już działania na rzecz stworzenia stabilnej komunikacji autobusowej na swoim terenie. Na przykład takim zjawiskiem jest to, że samorządy zaczęły zrzeszać się w związki powiatowo-gminne głównie, które no już nie jest tak, że gmina tworzy swoją linię, powiat swoją linię i to albo się pokrywa, albo się nie pokrywa, tylko taki związek powoduje, że już na przykład w całym powiecie, czy linie na terenie gmin, czy linie na terenie powiatów,
No są w miarę spójne i też nie urywają się.
są z jednego punktu tworzone. To znaczy dzięki temu może powstać jakaś sieć połączeń, która ma sens. I oczywiście to jest temat do dyskusji, czy powinno być takie rozbicie odpowiedzialności za transport publiczny między wszystkie szczeble samorządu. Ale okazuje się, że samorządy właśnie zachęcone pieniędzmi, a tak to niestety działa w samorządności lokalnej, że jak rząd nazwijmy to brzydko, rzuca pieniądze, to duża część samorządów chce je wziąć. I nieważne, czy to są pieniądze na place zabaw, na fotowoltaikę, czy na transport publiczny, po prostu są samorządy, które jak widzą możliwość zdobycia pieniędzy, to korzystają z tej możliwości. I właśnie to, co mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło, to jest tworzenie tych związków komunikacyjnych. Jest ich coraz więcej i to daje też taki efekt, że jak powstaje związek komunikacyjny, no to nie będzie tak, że za rok rozmyślą się samorządowcy danego terenu i przestaną robić tą komunikację autobusową, bo już powstała pewna struktura. I to, co...
I też mieszkańcy będą o nią walczyć, jeżeli chciano by ją zabrać.
Tak, i właśnie tutaj dochodząc do tych mieszkańców, też to, co rzuca się w oczy w kwestii Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych, to jest to, że jeżeli jeden powiat na przykład tworzy komunikację autobusową, to mieszkańcy sąsiedniego powiatu zaczynają się dopytywać, dlaczego na przykład w powiecie karkonoskim zaczęła działać powiatowa komunikacja karkonoska, no to w sąsiednim powiecie lubańskim wkrótce powstała Izerka, czyli Izerska komunikacja autobusowa, właśnie na zasadzie takiego rozlewania się dobrych koncepcji, bo właśnie mieszkańcy widzą, że u sąsiadów coś działa, dlaczego u nas tego nie ma.
Im się udało, a u nas się nie da.
I to jest kolejny efekt, którego nie spodziewałem się, że samorządy zaczynają tak robić, podejmować działania, bo widzą, co się dzieje u sąsiadów i mieszkańcy tego oczekują.
Dobrze, to był fundusz.
Tylko jest jeszcze jedna wada, kropka będzie już.
Dobrze.
<coughs> Wada jest taka, że pieniądze są przyznawane na rok, co uniemożliwia zawarcie kontraktów na przykład na 5 lat z przewoźnikami autobusowymi, dzięki czemu oni mogliby wziąć kredyty na zakup nowych autobusów.
Byłby efekt skali.
A w dużej mierze niestety ten transport jest robiony starymi autobusami i fundusz nie dał tego efektu, że ta komunikacja nie unowocześnia się tak szybko, jakbyśmy tego oczekiwali. Kolej Plus. Kolej Plus, trudno mówić o Kolei Plus jeszcze w trybie dokonanym, no bo na razie jesteśmy na etapie wyboru przedsięwzięć.
Kolej Plus. Bo nic jeszcze nie powstało.
Niestety, moim zdaniem główna wada tego programu, którego założenia w pełni popieram i uważam, że świetnie się stało, że taki program się pojawił, bo on też będzie procentował, myślę, tak jak fundusz autobusowy, różnymi nieoczekiwanymi pozytywnymi efektami. Ale na razie mamy problem taki, że w programie mogą być uwzględniane zupełnie nowe linie kolejowe. I o ile nie chcę powiedzieć, że nie powinniśmy budować nowych linii kolejowych, to budowa nowych linii kolejowych, na przykład takie jak z Krakowa do Myślenic, czy z Kozienic do Warki, jest bardzo kosztowna i może spowodować bardzo negatywny efekt, czyli 6,5 miliarda, które jest zarezerwowane na ten program w perspektywie do 2028 roku, trzema liniami kolejowymi może zostać całkowicie wyczerpane, bo budowa nowej linii kolejowej to jest zupełnie inna kategoria kosztów niż rewitalizacja linii, no, która jest nieczynna albo na której jeżdżą tylko pociągi towarowe i prędkość jest bardzo niska.
Jest bardzo kosztowne.
Więc Kolej Plus zapowiadana jako ogólnopolskie narzędzie do odbudowy sieci kolejowej, przywracania miastom połączeń kolejowych, na które czekają, no może to się przerodzić w to, że ten program stanie się punktowy, czyli że będziemy mieli trzy nowe linie kolejowe budowane z tego programu, a na resztę pieniędzy nie starczy.
Czyli po prostu za mały jest budżet.
Ale nie, ja bym powiedział inaczej, to znaczy budżet jest niezły, tylko on nie jest dostosowany do tych wymogów. To znaczy, gdyby były to rewitalizacje linii kolejowych i też niestety polskie linie kolejowe, które odpowiadają za ten program, za realizację tego programu, niestety daje o sobie znać tendencja, którą PKP Polskie Linie Kolejowe bardzo często przejawiają, czyli rozdmuchiwania zakresu inwestycji ponad stan, to znaczy zamiast budować na przykład 85-metrowej długości perony dostosowane do krótkich szynobusów, buduje się 200-metrowe perony, mimo że na stacji zatrzymują się tylko szynobusy. Albo naciski osi, czyli tor jest w stanie udźwignąć, mówiąc brzydko, ciężkie pociągi towarowe, może na części linii takie pociągi nigdy nie będą jeździć. I to też powoduje, że tych pieniędzy może nam szybciej się, te pieniądze mogą nam się szybciej wyczerpać, niż się tego spodziewamy. No a szkodą będzie to, że program zatraci ogólnokrajowy charakter.
To teraz program przystankowy.
Tak, teraz program przystankowy. Program przystankowy to jest też coś bardzo pożądanego. To znaczy w wielu miejscach Polski na przykład stacja kolejowa jest za wsią, a pociąg jedzie dosłownie wzdłuż zabudowań danej wsi, ale zatrzymuje się na przykład 500 metrów za ostatnim budynkiem wsi. I taka generalna redefinicja sieci punktów, gdzie zatrzymują się pociągi, jest bardzo wskazana. Niestety jednak program przystankowy był robiony na chybcika i w ogóle w początkowej jego wersji to nie zauważono takich, no na przykład Oława Zachodnia pojawiła się dopiero w drugiej wersji, bo w pierwszej wersji nie było tego, a to jest Oława ma stację kolejową w jednej części miasta, a potem wzdłuż drugiej części miasta, gdzie są osiedla, blokowiska, pociągi przejeżdżają bez zatrzymania. I ten przykład Oławy pokazał, że no, ktoś nie przyjrzał się tak wnikliwie tej sieci kolejowej. I uważam, że taki program przystankowy powinien być naprawdę przygotowany jak dobry dokument planistyczny, a nie na zasadzie takiej, że na szybko musimy znaleźć jakieś lokalizacje, gdzie powinny powstać stacje kolejowe. To powinno się odbywać czy przystanki kolejowe, to powinno się odbywać na zasadzie poważnych konsultacji ze wszystkimi samorządami, które by każdy samorząd wskazał, bo znowu mamy taką zasadę dobrowolności, to znaczy to tak działa i w Kolei Plus, i w Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych, i także w tym programie, że mieszkańcy gmin, gdzie włodarz jest mniej aktywny, nie chce mu się walczyć z koleją, bo współpraca z koleją jest trudna, to nie jest zobligowany i w związku z tym może być tak, że w ramach programu przystankowego nie powstaną przystanki w tych lokalizacjach, gdzie są bardzo potrzebne, bo na przykład nikomu się nie chciało zgłosić.
No to nie jest w żaden sposób zobligowany i nic się nie stanie.
A zadaniem Ministerstwa Infrastruktury i spółki PKP Polskie Linie Kolejowe jest po prostu stworzyć taką sieć kolejową, żeby ona była jak najbardziej dostosowana do warunków lokalnych, a nie czekać na to, czy jakiś samorząd coś zgłosi, czy też nie będzie mu się chciało. Natomiast i ten program przystankowy na tym etapie przygotowawczym, ten etap przygotowawczy za szybko przebiegł, bo nie zastanowiono się poważnie, poważnie na przykład nad tym, gdzie są jakieś duże strefy przemysłowe, gdzie tysiące ludzi dojeżdżają do pracy i przy której to strefie przejeżdża linia kolejowa, czy też na przykład przystanki kolejowe przy centrach handlowych, no przy różnych dużych generatorach, ale nikt niestety nie przyjrzał się poważnie, mówiąc symbolicznie, mapie Polski, gdzie takie potrzeby, gdzie takie generatory występują, więc trochę będziemy mieli przypadkowość. Ale jest dużo
Czyli właśnie z tych wszystkich trzech projektów bije najwięcej jednak taka przypadkowość i
przypadkowość, takie pospolite ruszenie, że kto ma, tak, kto ma ochotę, ten może coś uzyskać z takiego programu, ale kto nie ma, nic nie musi robić.
brak jakiegoś realnego obowiązku. To teraz jeszcze szybko o CPK i komponencie kolejowym, bo czas programu dobiega nam powoli końca.
Tak. Tak. Tak jest. Centralny Port Komunikacyjny, no to jest temat rzeka, o którym można by mówić godzinami. Natomiast tak. Rozdzielam przede wszystkim dwa komponenty.
Czy on coś zmieni? Te linie wysokiej prędkości rzeczywiście coś zmienią w kwestii wykluczenia komunikacyjnego?
Zmienią Jeżeli powstaną, bo <laughs> rzeczywiście na przykład to, co jest rozsądne, patrząc z takiego lokalnego zasięgu, lokalnych problemów wykluczenia transportowego, no na przykład mówi się o tym, że no, twórcy koncepcji CPK mówią o tym, że linie dużych prędkości mają być też wykorzystywane do przewozów o zasięgu regionalnym. I to jest bardzo ciekawa koncepcja, bo tak się dzieje na przykład w Niemczech, że koleje dużych prędkości nie służą wyłącznie połączeniom tranzytowym największych miast, tylko również powstają stacje w mniejszych miejscowościach i na takie linie wpuszczany jest ruch regionalny. Na przykład między Monachium a Norymbergą pociągi zatrzymują się po drodze i spowodowały, że do tych najatrakcyjniejszych w Bawarii miast pod względem rynku pracy, uczelni, no trochę z takiego bawarskiego interioru można bardzo szybko dojechać, no co zwiększa możliwości mieszkańców. I to mówią również o podobnych celach, mówią również twórcy CPK, tego założenia. Natomiast problem CPK na przykład no, jest taki personalno-polityczny, tam jest taki przerób kadrowy, tam się cały czas zmieniają osoby, które pracują, no że trochę nie wiemy, jak traktować to, że ktoś coś powiedział rok temu, ale już dawno tam nie pracuje.
No i też, no na przykład te deklaracje dotyczące maksymalnych prędkości. Ktoś mówił 350, ktoś mówił 200, ktoś mówił 250.
Tak, i na przykład kiedyś wydawało się, że bardziej do głosu dochodzi tak zwana koncepcja kolei rozsądnie dużych prędkości, która uważam, że jest zasadna, to znaczy, że celem samym w sobie nie ma być jak najszybsza jazda pociągu, tylko jak najatrakcyjniejszy czas jazdy. I atrakcyjny czas jazdy można osiągać nie tylko dużą prędkością pociągu, ale na przykład dbaniem o to, żeby nie było wąskich gardeł na wlotach do węzłów kolejowych, bo może być taka sytuacja, że pociąg będzie jechał 300 na godzinę, a potem to, co uzyska dzięki tej dużej prędkości, straci na wlocie do Warszawy czy do Krakowa, bo tam ta przepustowość nie będzie odpowiednio zapewniona.
Zostanie stracone stojąc. Ale to wszystko też trzeba w zasadzie mieć na uwadze, czy CPK w ogóle powstanie, bo
No i właśnie do tego dążę, że CPK było...
w dalszym ciągu utrzymują, że w 2027 to się stanie.
No ja w to nie wierzę, to jest niemożliwe, więc mogę się założyć, że tak nie będzie. Natomiast problem jest taki, że z jednej strony Centralny Port Komunikacyjny, cała ta koncepcja wskazała to, co powinno być wskazane na przykład w 1945 roku, gdy zmieniły się granice Polski i w Polsce znalazł się Wrocław. I do dzisiaj linie kolejowe między Warszawą a Wrocławiem, no nie ma jednej magistrali zapewniającej odpowiednie parametry przejazdu z Warszawy do Wrocławia. Zawsze któraś trasa prowadzi jakimiś liniami jednotorowymi, które przed 1945 rokiem były peryferyjnymi liniami na terenie Niemiec jakimiś lokalnymi, które po zmianie granic musiały zostać wykorzystane jako te linie dalekobieżne podstawowe. I od 1945 roku problem połączenia Warszawy i Wrocławia, czyli największych dwóch miast tej nowej części Polski, tych tak zwanych ziem odzyskanych i starej części Polski, nie został rozwiązany. I CPK nazywa takie, czy wskazuje takie problemy, jak no właśnie na przykład te porozbiorowe, czy nie tylko porozbiorowe zmiany granic i brak dostosowania sieci kolejowej do nowego kształtu Polski. Czy na przykład słaba gęstość sieci kolejowej na wschodzie Polski. I Centralny Port Komunikacyjny nazywa te rzeczy, określa i postuluje, że trzeba to tym zająć się i rozwiązać. Tylko problem jest taki, że nawet jeżeli uznamy, że koncepcja cała i cały projekt jest realistyczny, no to pytanie, co z tego projektu, z całego przedsięwzięcia, no właściwie przebudowy sieci kolejowej zostanie. I to, co jest największym zagrożeniem, już kończąc ten wątek, to centralizacja sieci kolejowej na jednym punkcie w centrum Polski. Polska jest krajem równomiernie rozłożonych dużych miast i nie należy tworzyć sieci kolejowej, w której będziemy musieli, już tak trochę przesadzając, a trochę nie, z Lublina do Krakowa jechać przez Centralny Port Komunikacyjny.
Port komunikacyjny.
I to po pierwsze nie będzie dobre, jeśli chodzi o siatkę osiedleńczą, o dostosowanie sieci kolejowej do kierunków dojazdów i przejazdów ludzi między regionami, ale to też grozi zakorkowaniem sieci kolejowej w tym centralnym punkcie przesiadkowym, no bo jeżeli większość połączeń dalekobieżnych, tych nazwijmy to dużych prędkości, będzie musiała przejechać przez ten punkt, to tam będziemy mieli problem dużej liczby pociągów, przesiadek i to może powodować, że jedno zakłócenie w centralnym porcie komunikacyjnym będzie rozlewało się na całą sieć kolejową, a przecież taki pociąg na przykład z Lublina do Krakowa, z Lublina do Wrocławia w ogóle nie musiałby jechać przez tamten punkt.
Co więcej, no patrząc geograficznie, ta trasa nawet mniej miałaby sensu niż taka krótsza. Co by tu dużo nie mówić, sam Centralny Port Komunikacyjny to temat rzeka, a co dopiero wszystkie tematy. Dziękuję panu bardzo za rozmowę. Dziękuję państwu.
Ja też dziękuję.
To był program Młodych Razem w telewizji wPunkt. Z Karolem Trammerem rozmawiałem o wykluczeniu komunikacyjnym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.